Moje dziecko, mój pokój niech będzie z Tobą. Przyjdź do mnie, drogie dziecko, przyjdź do mnie, bo pragnę, abyś była ze mną. Zbliża się godzina, bo nadchodzą zmiany. Światła miast zostaną przyciemnione i zabrzmią syreny ostrzeżeń stworzonych przez człowieka. Wiatry odwrócą się od wschodu i pośród chaosu i zniszczenia świat zobaczy swoją godzinę sądu. Ostrzegałem moich ludzi, aby obserwowali ciemność wychodzącą z Rosji i Chin, ponieważ ta wojna dopiero się zaczyna. Jedyny pokój ludzkości nadejdzie z jego zaufania do mnie i mojej boskiej woli, bo ja jestem Jezusem. Odmawiaj co godzinę modlitwę świętego Michała i bądź uważny, bądźcie czujni, bo nadchodzą dni przemian. Moje dziecko, módlcie się za waszych przyjaciół w Rzymie. Módlcie się o opiekę Ojca Świętego, bo mojego Syna wkrótce otoczą niebezpieczne pociski. Przychodzę do was z moimi słowami, więc bądźcie pewni tego, co mówię do was z wielkiej miłości. Teraz idź, bo ja jestem Jezus, i bądź w pokoju, bo wszystko się stanie zgodnie z moją wolą.